Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w 99., słuchajcie, odcinku z SCP Containment Breach. Słuchajcie, jutro jest dzień, w którym robię 100 odcinków. Pierwsza seria na moim kanale, która miała 100 odcinków. Naprawdę bardzo duża liczba. 99 też nie jest mało, słuchajcie, to jest bardzo dużo, nie? Zależy, słuchajcie. 99 to jest dużo, na przykład, nie wiem, dużo czegoś zrobionego, albo 99 minut, czyli godzina 39, też jest w sumie trochę, też jest trochę dużo w sumie, tak. Się, słuchajcie, piję tylko, poczekajcie. Oj, czekajcie troszkę, o procencik mogę zniżyć już ten dźwięk.
Agent, behind you. Oh, shit. Keep your eyes on it.
Dobra. Ci agenci są.
All right. I'm going to blink. Just keep on watching it. All right, got it.
No. O. Hejo! No, dobra, zniknął. 7 miesięcy mojego kanału zaraz mija. Ludzie, czy wy to słyszycie? Za 4 dni, 14 września, 7 miesięcy Almine Mine Get Spok RHBL 786, słuchajcie, 7 miesięcy na YouTube. Masakra po prostu, słuchajcie, Jezu. Ja w ogóle miałem wrażenie, że robiłem na 6 miesięcy. Że na 6 miesięcy, słuchajcie, robiłem tydzień temu. Chociaż w sumie tutaj karta jest chyba, to sobie ją wezmę przy okazji już. W ogóle w tym odcinku, słuchajcie, będę szukał rzeczy, które mogę zebrać. SCP-6 tam był. Chyba SCP-682. No i teraz znowu problem. Jezu, ja w ogóle czasami nie rozumiem. Ja zawsze mam problem z szukaniem. Jak ja wcześniej trafiałem i teraz mam problem nagle z szukaniem, to ja nie wiem. Jakim cudem. Tak ktoś głośno muzyki słucha, dwie klatkę obok, czy tam dwie klatki obok.
Może, nie wiem, czy słyszycie? Chyba nie słyszycie, bo jest to cicho, ja to cicho słyszę. A nie, dobrze, tam muszę iść. Już tam się idzie do SCP-096. Ja słuchajcie, cicho słyszę, więc wy praktycznie może nie będziecie w ogóle słyszeli, nie? A chociaż może w sumie usłyszycie. Coś tam jak leci. No nie, słuchajcie, to klatka, dwie klatki obok to... Tam dziwni ludzie mieszkają obok mnie, słuchajcie, więc... Mój brat bliźniak jest dziwniejszy, jak ich wystraszy, to oni od razu zwieją. Będą się bać. Jakaś kartka papieru, SCP-012. A tutaj... Dobra, i teraz rozwidlenie tutaj, tutaj, albo tutaj. Teraz słuchajcie, lewo, prawo czy prosto? Dobra, prosto. Co tutaj jest? Nic tam nie było, słuchajcie, więc ja się wracam. Wszystkie dziwne dźwięki w ogóle, słuchajcie, co to jest? Czekajcie, teraz... No to jest prosto, dobra, to jest lewo, to jest prawo, dobra, to teraz prawo.
I think the shortest way out is through the southeast wing.
Dobra.
Follow me. Did you hear that? I hope it wasn't.
No właśnie. Teraz, słuchajcie, szukamy tu wszystkich rzeczy, jakie są możliwe do znalezienia. Jest.
Mnie tu nie było, słuchajcie, no. Nowe lokacje w końcu odkrywam. A tu nie mogę wejść. Aha, tu karta jest potrzebna, pięknie. Ale się tak nie dam łatwo teraz nabrać. Dobra, jestem teraz. Serio? SCP-106. Dawaj, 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 dawaj. Nie bój się, on jest wolny, on jest wolniejszy od ciebie. Jak ja idę, nawet jak idę normalnie, to słuchajcie, on jest wolniejszy tak ode mnie, więc... Kurde, zgub mnie w końcu, no. Ja się wdupiłem, on dupę, on tutaj jest, on tutaj jest. Oh my god.
Oh, thank God. Someone actually found me. I thought I was done for a moment there. I can get us both safely to the surface. Find the control panel in there and open the chamber doors for me.
Dlaczego ty zamknąłeś drzwi? Co ja mam zrobić?
Well, what are you waiting for? What? Do you not? All right. I admit it. I wouldn't blame you if you don't think I look trustworthy. But please, I need your help, and quickly. The mask has been stuck to my face for some time now, and I think I might need medical attention or it might kill me from the inside.
Myślałem, że tu wychodzi SCP-106 z dołu, bo tak mi coś przesunęło.
Let me out, and I can find us an exit in a matter of time.
Ale ten gościu ma założoną maskę SCP-035. Zobaczcie.
I'm starting to lose my patience here. What are you doing just standing there?
No co ja teraz mam zrobić?
Czekajcie. Coś tu
You know, the mobile task force will be entering the facility any minute now.
to jest. Czekajcie, jak ja mogę to... Aha, dobra, to się chodzi.
Guess what they do to scum class D's like you?
Tym się chodzi, ja myślałem, że to jest coś tutaj.
Fine. Good luck getting out all alone.
Nie no, to jest niepoważny człowiek. Zamknął mnie tutaj.
Are you even listening?
Co ja mam zrobić? Czekajcie, jest load game? No, nie działa oczywiście. No jestem debilem, po prostu debilem jestem, po prostu gamoniem. Kur... Mać!
Keep your eyes on it.
Kur... Mać! Zdechnij. Zdechnij. Oj, słuchajcie, słuchajcie. Zaczynają się problemy. Bo ja nie wiem, czy wszystkich już tam miejsc nie zwiedziłem. Dobra, słuchajcie, setny odcinek będzie gruby, ponad 20 minut, słuchajcie, będzie trwał. Dwa razy dłuższy niż ten, więc no, w końcu to specjalny odcinek setny, więc no, Horror Show wczoraj 50, jutro setny z SCP. Specjalne na odcinki też, słuchajcie, są, więc nie dziwcie się. No. Boże, o Jezu, ale mnie zaczęło boleć tu. Dobra. Trzymajcie się i pa pa.